Hej, cześć, siemano wszystkim. Ja jestem Wolfy i witam was w odcinku z gry Skyrim w specjalnej edycji. W poprzednim odcinku tutaj dotarliśmy do pewnych fortów, pewnych fortów, tak, pewnych fortów. I poznaliśmy naszą moc Wolfołaka. Pierwszy raz, kiedy mogliśmy w końcu jej użyć. Dobra, więc teraz naszym zadaniem będzie zabicie przywódcy yy, Srebrnej Ręki, bo why not? Dobra, to idę do grobowca Hilfgruda. I ogarniemy typa. Mam nadzieję, że towarzysze jakoś się ucieszą z tego, nie? Jak tu ładnie. Może dać tu parę modów w końcu graficznych, bo tutaj cały czas zapominam o tym. <laughs> Ma być jeszcze ładniej. Najładniej. Bo tak. Dobra. Ta, że w dół, czy że w prosto? Okej, to że w dół. Save. Teraz wyjdzie, że jednak nie w dół i... Rzeka. Woohoo! Dobra, nieważne. Lecimy, musimy ogarnąć naszego przywódcę. Może znowu użyję mocy Wolfołaka? Zarąbiste to jest. Aha. Czyli było tu przejście. Shit! Fuck off. Nieważne. O kurde, ca- na całą watachę chyba natknąłem się. Nie. Wybacz, wilku. Idź sobie. Aha. Wilku, przeszkadzasz. Wybacz, stary. Finisher. Boom. Daj sole ognia. Dziękował. A ja się napiję trochę, bo coś mnie tu swędzi w nosie.
Może być i tak. Biegiem. Dobra. Co my tu mamy? Pod nami gdzieś jest ta nasza jaskinia. Ja jestem tutaj sam, czy ktoś tu będzie ze mną? Chyba będę sam. No nic. A, szykuje się dobry parkour. No i gitara. Grzybki. Ktoś widać skakał i nie poszczęściło mu się. <laughs> Temu też. Dobra, idziemy dalej. Kolejny save. Warto save'ować. Puf. Idealnie. Bardzo znienacka. Szedł w moją stronę, ale znienacka. Okej. Okay. Mm, nic. Jaki ja strzał korzystam? Dlaczego? Wypadł, tym czymś nie będę strzelał. Gdzie dostałeś? He, prosto w kark. Mhm, dobra. Dziękował. O, płotki się przydadzą. Mieczyk to wypadł. Zrobiony w e, Tesco, więc na pewno się nie przyda. Linia! Kurde, prawie. Dobra, idziemy. Nope, nie tędy. He. Aż tacy ślepi jesteście? Cześć. Gdzie? Nie wiem, nie widzę. Dobra. Co masz? Nic nie masz. Bieda.
Łuk. Książeczka, książeczka się przyda. Pa, pa. No pa, pa. Trzeba ukryć zwłoki. Nie może być żadnych śladów. Pa, pa. No i zniknęli, żadnych kłopotów nie ma. Kurde. Czemu te zwłoki się unoszą na wodzie? Shit. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Cześć, kumplu. Idzie ktoś czy nie? Ser! Wow! Dostałem ser. Ta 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 ta. Hop. Dyskretnie rozumiem. Dobra, pytanie, gdzie jest tam ta dwójka, co tutaj niby mnie wykryła? Tam jest nic. A tutaj? Papa.
Czas zakończyć tę zabawę.
Wyjdź z tym nożem do listów. Na więcej to się nie nada. No nie, ja chciałem rzucić. To leć tarcza z nią. Jeszcze frisbee, leć. Coś tak się boi ta tarcza. No i dobra. He, pieczony Redguard. He, danie główne. Co tu mamy? Drewno, krzesełko. Ła. Wykryli mnie. Gdzie jest mój miecz? Kto nie żyje? Ej, kto nie żyje? Powiedz mi. Aha. Nie powiedział. Wredna. Kreatura.
Złoto. Mamy złoto. To znowu idziemy w tryb cichego zabójcy. Dobra. Mamy ziemniaka! GLaDOS, to ty! Wiedziałem! Mm, pytanie, gdzie jest to przejście teraz? A tutaj. Widać ruda, ale ja już nie wykopię. Tam jest przestrzeń, ale uderzę w ścianę. Aha.
Wygląda na to, że szef znów to robi.
Co robi?
Co? Co on wyprawia? Znów dostał pijackiego szału. Tyle, że tym razem wyzywa wszystkich na pojedynek w dole.
Kurde, wykryli mnie. Albo nie.
Tylko na ile mi potrafisz, zapłacisz za to!
Zobaczcie.
Zróbmy tak! Uciekaj, a ja cię dziabnę w plecy! Nie dam ci rady.
Pa. To, że nie dasz mi rady, było już wiedzieć na samym początku, byś jeszcze może pożył. Żartowałem. <laughs> O, masz łuk, czyli masz strzały. Tak, są strzały. Chodźcie, wezmę tą butykę waszą i po, e, po... Bawimy się. Wykopki i te sprawy, nie? Trochę miodu. Hmm, góra? A, w sumie dołu nie ma, ale dobra. Kufer. Dziękował.
A to ci niespodzianka.
Odsuń się. Odsuń się, powiedziałem. He. Brudka. <laughs> To się nazywa kozia brudka. Takie jeszcze nie widziałem. <laughs> Tu, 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 tu. Kwiatki.
O, właśnie level. Chyba cię trochę chory jestem i trochę mnie tu ech, pociąga, ściąga w dół. Idę jeszcze w zniszczenie, może zobaczmy co mają. Nie, oburącz nie. Dobra, nieważne. Kowalstwo trzeba ulepszyć. Trzeba będzie potem sobie powykuwać jakąś zbroję z kamienia. Tu, tu, tu. Nie wiem co wy robiliście z tym fletem i dlaczego jest taki zakrwawiony, ale dobra. Co masz? Strzały. Pamiętaj, żadnych dowodów. Kurde, nie trafiłem. Aha, to jest przywódca. Dobra. Pełną mocą. Ci łucznicy wcale nie pomagają. A, bo oni nie mają mi pomagać, dobra.
Wygląda na to, że nic tu już nie ma.
Ła! Jednym uderzeniem całe życie mi zdjął. Jechany! Nie mówcie, że całą drogę teraz od nowa. Nie. Dobra, trzeba to teraz na... dobrze cicho rozegrać. Jak najwięcej zabić ich. Nie celować na początku przywódcę, bo i tak go nie zabiję za pierwszym razem. Tam. Dobra. No i nie trafiłem, no.
Zniosę toast.
Ucieczka! O kurna, niedźwiedź był.
Odsuń się! O kurda, niedźwiedź. Nie, kot szablozębny. Jak go zdjął? Holy shit! Odsuń się. Hehe. Hehehehe. Potka, potka, potka. Giń. <laughs> Niezłą parę w tej łapie miałeś, nieźle. Ale reszta to lipa. Dobra. Nie widzę, żeby jaskinia miała jakiś tam zakręt, ale dobra. Poznajmy jej wnętrze. Już chyba teraz po prostu wychodzimy, więc pewnie przeciwników nie będzie. No. To jest ta góra, co wcześniej jedną osobę chyba zestrzeliłem, prawda?
Jest tam kto?
A nie. Nie no, zastrzeliłem, to jest pewne. Moje strzały są mocniejsze niż twoje. Dostałeś w kolano i nie będziesz dobry. Kurde, co ja się bawię? Chodź tu. A jednego trafiłem. Aha. Co, on przeżył czy nie? Dryfuje, jakby nie żył. Chyba nie. Dobra, kufer co masz? Aj, siwo! Dobra. W ogóle ile mam hajsu? tysiąc sześćset, trochę za mało. Chciałem sobie kupić mieszkanie jeszcze. Sobie chyba pozbieram poza odcinkiem. Takie to jednorazowe. Można stamtąd wyjść, ale tam wejść to już nie. Ech, tutaj zwłoki. Pamiętamy. <laughs> Ku chwale z srebrnej ręki, która nie miała chwały. Fuck off. <laughs> Myślę, że takie przeklinanie wam nie przeszkadza. Przynajmniej mam taką nadzieję.
Dobra. Wróćmy do towarzyszów. Do naszych towarzyszów wolfołaków, którzy pomagają nam w walce. I tak dalej. I tak dalej. Taka historia. Hop. Jak zwykle go słyszę. Potem będę chciał zrobić tego questa z drzewem, bo tutaj można je ożywić. Co jest bardzo fajne. A na zewnątrz.
Jeśli chcesz zachować uszy, udasz, że nic nie wiesz.
Cześć!
Szkoda.
Pozbyłem się ich.
Doskonale. Chyba faktycznie udało ci się ich przepędzić. Tak trzymaj. Jeszcze ich załatwimy.
No i świetnie. Jaki następny cel?
Srebrna Ręka szuka fragmentów Wuuthrada po całym świecie. Jedna grupa ukryła się w Rift.
A.
Odzyskaj ten przedmiot. Od tego zależy nasz honor.
Okej. Odbiór. Odzyskaj fragment Wuuthrada. Gdzie? Eee, to się zajmiemy tym następnym razem, bo to trochę za długo. Mamy dwadzieścia minut, czyli taki idealny czas. Się rozejrzę jeszcze szybko za tym questem na to drzewo. Coś tu miało w okolicy je.
Gdy już zarobię nieco pieniędzy na handlu z khajiickimi karawanami, odkupię od Huldy gospodę pod chorągwianą klaczą.
Jesteś najfajniejszy. Poważnie? Masz jakiś dom, w którym mogę zamieszkać?
Nie.
Cóż, dzięki tak czy inaczej.
<laughs>
Jestem dowódcą straży Bi- Moi chłopcy cię
Mogę cię adoptować. Tak, a masz jakiś dom? Nie. Fuck. <laughs> Smutne.
Strażnicy ciągle mówią o jednym, że jesteś.
Drobiazgi i świecidełka na sprzedaż. Wszystkie wykonane przez najlepszego kowala w Skyrim.
Fajnie. Cześć.
Pra- Wiesz, że są owoce, które rosną lepiej w chłodnej pogodzie?
Nie. A z ciekawości chcę sprawdzić, czy jest jeden tutaj ten bug, co był kiedyś. Czy można było zapaść się pod ziemię. Tylko w którym on miejscu był? Gdzieś tutaj chyba. Tu? Nie. Nie pamiętam już. Tutaj po lewej stronie bodajże. Nie.
Nie, nie pamiętam już. Nie, nieważne. To nie jest nikomu ważne. Dobra. Ja już sobie tutaj pochodziłem. I będziemy już kończyć. Zajmiemy się tym, tą warownią, tą, tym utradem w następnym odcinku. Oh yeah. Idę go zhejtować. Co się drzesz?
Przychodzisz wysłuchać słowa Talosa i zasługujesz na nasze uwielbienie, bo jesteśmy jednością.
Nie! Drzesz się! Chcę ci przerwać. Shit.
Cuchniesz jak zmokły grunt.
Dobra, wracam jeszcze po kilku wykonanych sobie takich e, misjach, by zdobyć trochę hajsu. Mamy już dziesięć tysięcy. Naleciało mi trochę tego, jak zacząłem robić te zadania dla Jarla. I teraz myślę, że pójdę już kupię sobie mieszkanie. I to będzie dobre na zakończenie odcinka. W końcu będę miał gdzie spać. Bodajże ty miałeś dla mnie mieszkanie, prawda? Się wnerwię, jakby będzie inaczej. B B będzie inaczej, B B będzie inaczej. Dawaj mieszkanie!
Pracuję jako zarządca dla Jarla Balg... Wspaniale! Właśnie mam...
Bierę!
Wspaniale! Oto klucz do twojego nowego domu.
Wspaniale. Biorę. Dawaj ozdobę.
Chętnie ci pomogę. A w porad...
Olać.
Co chcesz kupić?
Wszystko.
Dobrze. Chcesz kupić coś jeszcze? Dobrze. Chcesz kupić coś jeszcze?
Wszystko powiedziałem.
Dobrze, przygotuję. Chcesz kupić coś jeszcze?
Skróćmy to maksymalnie, bo nie chcę mieć.
Dobrze, przy... Chcesz kupić coś jeszcze? Dobrze. Chcesz kupić coś jeszcze? Dobrze. Chcesz kupić coś jeszcze?
Zamieniam swój pokój z laboratorium.
Dobrze.
Laboratorium!
Chcesz kupić coś jeszcze?
Nie.
Jak chcesz. Zgłoś się do mnie, jeśli zechcesz kupić dekoracje do domu.
Nie mam co kupywać. Cześć, Lydia. Gdzie ty idziesz beze mnie? Aaaa, Lydia.
To zaszczyt znów cię widzieć, tak prowadź.
Za mną. Czemu ty się ociągasz? Nie idziesz ze mną. Lydia, zostawiłaś mnie. Za kobieta niefajna. Dobra, to idziemy szybko zobaczyć sobie naszą nową Hawirę, gdzie będę mógł się w końcu wyspać w niej. Niestety jak na razie nie znalazłem osoby, która jest odpowiedzialna za to drzewko.
Gdy już zarobię nieco pieniędzy na handlu z khajiickimi karawanami, odkupię od Huldy gospodę pod chorągwianą.
Dobra.
To jest nasze mieszkanie. Wieczny domek. Mm. Przeciąg niezły musi być. Cześć. O, całkiem ładnie. Aha, i tutaj był ten pokój dziecięcy pewnie, skoro tu mamy tak zwane laboratorium. Ale to mogę taką klipkę pod schodami to zrobić. Wy- wychowam nowego Harry'ego Pottera. Tu jakaś sypialnia. O, a tu moja. Tamta jest Lady. Wypad. Mamy babeczkę. Lydia, wypad, to moje!
Wciąż tu jestem. Jestem tuż za tobą.
To nie, dobra.
Ruszajmy więc.
No to będę w do, e, nowym mieszkanku już kończył. Tutaj stanę sobie przy ciepełku. O, gdzieś tutaj. Usiądę. Dobra. To dzięki za uwagę. Trzymajcie się. Do następnego odcinka. I hejos! Psiu.